Hej, hej, witam was w kolejnym materiale poświęconym D B D. Dzisiaj o tym, jak Alan Wake w samym świecie Dead by Daylight wylądował i dajcie znać, czy byście chcieli tego typu materiały dotyczące po prostu innych postaci w samej grze. Alan jest pisarzem grozy i w zasadzie można go porównać do takiego naszego Stephena Kinga, gdyż wszystkie jego książki stają się bestsellerami. Niestety w pewnym momencie swojego życia przez dwa lata nie mógł napisać ani jednej strony nowej powieści, przez co wyjechał ze swoją żoną na, do małego domku nad samym jeziorem. Niestety sama jego żona zaginęła, a Alan został przeniesiony do innej rzeczywistości, w, w której działy się wydarzenia z jego jeszcze nienapisanej książki. Więc ten zaczął pisać właśnie tą ową książkę tylko i wyłącznie po to, aby wrócić, że tak powiem, do naszej rzeczywistości, do naszego świata, aby móc po prostu odnaleźć swoją żonę. I tak jak widzimy w samym trailerze, niestety Alan Wake nie przeszedł, nie wrócił w zasadzie do naszej rzeczywistości, tylko został przeniesiony do świata bytu na wpływ po prostu desperacji oraz nadziei, że wróci po prostu do naszego świata i po prostu wróci do swojej żony. Stało się właśnie to za sprawą jego skrajnych emocji, czyli nadziei, determinacji, a w zasadzie potem również zrezygnowania, że da on radę najnormalniej w świecie wrócić do swojej żony i to idealnie pasuje do świata D B D, tak jak wam mówiłem w dwóch innych materiałach poświęconym właśnie lore oraz uniwersalności świata, do których możecie sobie zajrzeć. Więc niestety w świecie Dead by Daylight Alan Wake już nigdy nie wróci do swojej żony i będzie on trwał w wiecznej gonitwie ocalałych oraz zabójców, którym niestety może kiedyś sam się stać. I w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o właśnie taką krótką historię, jak Alan Wake znalazł się w świecie D B D. Jeżeli będziecie chcieli więcej tego typu materiałów, no to po prostu dajcie znać na dole w komentarzu. Ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Hej, hej.